Siemanko wszystkim, pozdrawiam wszystkich. Dobra, tak tylko króciutko. Powiem, że jak do końca lockdown się, się skończy, ten koronawirus ten cały, no wreszcie myślałem, że nigdy nie nakręcę tego kawału, kawałka, ale zrobię z autotuna i będę po prostu pisał rapy i będę e, robił, żeby fajnie brzmiało. Jak Kali, jak będę jak normalnie, będę normalnie w studiu, będę normalnie w studiu i będę śpiewał, co? No to więc niech szybko ten do końca lockdown się skończy.